Dobry wieczór, Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery w minifutbolu, drugi mecz reprezentacji Polski na tym turnieju. E, dzisiaj niestety ponownie porażka, e, z Rumunią, ale tym razem chyba w zupełnie innym stylu z nami, e, Karol Bienias. Dobry wieczór.
Dobry wieczór wszystkim, cześć.
E, tak myślę, że po tym zimnym prysznicu od Węgier, które też są uznaną drużyną, trzecią drużyną świata, ale umówmy się, nie zagraliśmy na tym poziomie, e, którego sami od siebie oczekiwaliśmy. Dzisiaj chyba mimo, e, porażki możemy, e, wracać z tego stadionu z podniesioną głową.
Oczywiście tak. Na początku chciałbym podziękować całej drużynie. Zagraliśmy super. Względem tego, co wczoraj pokazaliśmy przeciwko Węgrom, dzisiaj kompletnie inna drużyna, inne zaangażowanie, wola walki, chęć zwycięstwa i naprawdę przez większość czasu Rumunia, która jest mistrzem bodajże Europy czy świata, bała się, drżała nogami o wynik. My zagraliśmy super. Prowadzenie jeden zero, potem wyrównali dwa jeden. Naprawdę reakcja po dniu wczorajszym, a przecież to jest mało czasu, niespełna dwadzieścia cztery godziny, a zobaczyliśmy kompletnie inną drużynę i graliśmy z najlepszą drużyną Europy obecnie, jak równy z równym.
E, Myślę też, że w-, e, było widać, że gdzieś tam udało się dużo lepiej, dużo bardziej zrealizować te założenia taktyczne, o których mowa była na odprawach, które wskazywali trenerzy, stałe fragmenty gry. To dzisiaj funkcjonowało.
Oczywiście, że tak. Dzisiaj rano mieliśmy odprawę. Skupiliśmy się właśnie na tym, czego wczoraj nie zrobiliśmy, bo gdybyśmy wczoraj wypełnili zadania, które nakreślił nam cały sztab, to podejrzewam, że ten mecz z Węgrami w ogóle inaczej by wyglądał. To w porównaniu do Rumunii to był dużo gorszy zespół, a my zagraliśmy, jakbyśmy się pierwszy raz spotkali. Nie wiem, czym to było spowodowane, czy, czy po prostu giętkie nogi, czy, czy byliśmy zestresowani, ale nie wypełniliśmy żadnych zadań, które nakreślił nam sztab, a jestem tego przekonany, że gdybyśmy zagrali nawet w siedemdziesięciu procentach tego, co dzisiaj, to jestem spokojny o wynik wczorajszego meczu.
E, No cóż, e, niestety mimo wszystko za piłka to nie łyżwiarstwo figurowe, za styl punktów się nie przyznaję. Te wędrują na konto Rumunii, ale trzeba też im oddać, że e, pokazali dużą klasę. E, Trzeba też e, powiedzieć jasno, że Rumuni to klasowy zespół.
Jasne, że tak. Gratulacje dla nich za zwycięstwo pewnie. Widać, że doświadczony zespół wykorzystał tak naprawdę nasze błędy. Oni nas w ogóle nie zaskoczyli grą, bo w pewnym momencie to my z nimi jechaliśmy w dziadka, to my klepaliśmy. No ale niestety, jak to w piłce bywa, sędziowanie, pomimo tego, że jest tutaj V A R na takim turnieju, bardzo kluczowa akcja, pod koniec pierwszej połowy tracimy, e, znaczy sędzia dyktuje rzut karny, którego, którego według mnie nie, nie było. E, ogląda to mm, po analizie V A R-u i da, w dalszym ciągu przyznaje e, karny przeciwnikom, gdzie tak naprawdę już było dawno po czasie. My wy, chwilę wcześniej wyjeżdżamy z kontrą, tracimy piłkę i w tym momencie powinien być gwizdek kończący, schodzimy na przerwę z wynikiem dwa jeden i tak naprawdę to my jesteśmy pewni zwycięstwa. Dalej to my prowadzimy grę i to Rumuni muszą się śpieszyć, a tracimy szybko bramkę po naprawdę kuriozalnym zachowaniu sędziowskim. W drugiej połowie to jeszcze się nasiliło, bo przykładowa akcja moja, stoję pół metra od gościa, wybija, wybija on piłkę, a sędzia dyktuje wolny rzut z autu dla nich, co, co dla mnie po prostu ich sędziowanie było niedorzeczne. Nie możemy dopuścić na takiej imprezie do takiego sędziowania, szczególnie w tak ważnym meczu. Tutaj po meczu przychodzi do nas Ktoś ze sztabu Rumunii mówi, że, że życzy nam powodzenia, żebyśmy awansowali, bo jesteśmy dużo lepszym zespołem, po tym oczywiście dzisiejszym meczu, nie mówię o wczorajszym, ale jesteśmy dużo lepszym zespołem niż większość drużyn w ogóle na tym turnieju, w innych grupach. Musimy też przyznać, że trafiliśmy do naprawdę bardzo, bardzo ciężkiej grupy. No, i Rumunia, i Węgry, bardzo ciężki rywal, tak naprawdę faworyci turnieju. Jedni i drudzy mogą zdobyć medale. My jesteśmy troszeczkę takim nowicjuszem, może i czarnym koniem, choć każdy nas tutaj skreślał, a my pokazaliśmy dzisiaj, że naprawdę ta drużyna się tworzy. Rok przygotowań nie poszedł na marny, było widać, że potrafiliśmy naprawdę złapać tak klasowy zespół i, i grać z nimi w dziadka. No powtórzę się jeszcze raz, ale naprawdę jestem dumny z zespołu, zadowolony, chcę pogratulować chłopakom, jestem zaskoczony takiej szybkiej reakcji po, po dniu wczorajszym.
No rzeczywiście, jeśli chodzi o to sędziowanie, to wydaje mi się, że tam bardzo często takie sytuacje pięćdziesiąt na pięćdziesiąt były gwizdane pod mistrzów świata. Oni są chyba na tyle klasowym zespołem, że nie należy im pomagać, ale zostawmy teraz te tematy. E, trzeba znowu oczyścić głowy, bo jutro Turcja, trzeci mecz na turnieju i mecz bardzo ważny, ponieważ to jest turniej, przy, w którym uczestniczą dwadzieścia cztery drużyny. Jak wiemy, z trzeciego miejsca też z grupy można wyjść. E, cztery najlepsze drużyny z sześciu grup awansują do fazy pucharowej, dlatego ważne jest, żeby ten mecz wygrać i możliwie wygrać go wysoko.
Na pewno to zrobimy, tak mi się wydaje. Widzę, że, że wszyscy jakby buzujemy od środka. Zależy nam bardzo na tym wyjściu, bo to będzie faktycznie historyczny wynik, fajny krok, żeby ten, ta drużyna się rozwijała. No i mam nadzieję, że Kubuś, nasz, nasz fizjoterapeuta, dorzuci tej przedtreningówki, której dał, dał nam przed, przed samym wyjściem na boisko, bo dalej mnie nosi. Nie wiem, czy to emocje związane z tym meczem i sędziowaniem, no bo siedziało to we mnie podczas meczu strasznie, czy właśnie ta jego przedtreningówka. Nie wiem, co tam było, nie wiem, co ja wziąłem. Nie będę wnikał, ale na, na pewno to działa.
Zostawmy eliksir, że tak powiem, szefa kuchni, to niech to będzie jego tajemnicą. Bardzo dziękuję i mam nadzieję, że jutro wreszcie porozmawiamy w lepszych nastrojach po zdobyciu trzech punktów.
Oczywiście, będzie zwycięstwo jak nic. Dziękuję pięknie.